Oto sześć powodów, dla których narcyzi wciąż wyrządzają ci krzywdę. Co sprawia, że osoby narcystyczne i egocentryczne zachowują się w taki, a nie inny sposób. Wielu z nas nie potrafi zrozumieć ich toku myślenia ani tego, co napędza ich działania. Każdy, kto miał do czynienia z narcyzem w pracy czy w życiu prywatnym, wie, jak wyczerpujące może być przebywanie w ich otoczeniu. Zanim jednak zagłębimy się w temat, warto najpierw wyjaśnić, czym właściwie jest narcyzm i skąd się bierze. W skrócie, narcystyczne zaburzenie osobowości N Z O to stan psychiczny charakteryzujący się przesadnym poczuciem własnej wartości, brakiem empatii oraz nieustanną potrzebą podziwu i uznania. Bliscy narcyza, zarówno rodzina, jak i przyjaciele, często czują się odpowiedzialni za jego samopoczucie i spełnianie jego oczekiwań. Dlaczego na świecie jest tak wielu egocentryków? Narcystyczne zaburzenie osobowości ma swoje korzenie w psychice i najczęściej rozwija się na skutek traum i trudnych doświadczeń z dzieciństwa. Brak konsekwencji w wychowaniu lub nadmierna uwaga ze strony rodziców mogą przyczyniać się do rozwoju narcystycznych cech w dorosłym życiu. Szczególnie młodzi narcyzi mają niezwykle kruchą psychikę. Może w dzieciństwie byłeś rozpieszczany, a może rodzice mieli wobec ciebie zbyt wysokie oczekiwania? Ich zachowanie może mieć swoje przyczyny, ale jedno jest pewne. Narcyzi potrafią być bezlitośni, zwłaszcza wobec tych, którzy są im najbliżsi. Kochane królowe, zatrzymajcie się na chwilę, zanim przejdziemy dalej. Mamy do Was małą prośbę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłyście, zasubskrybujcie nasz kanał, razem możemy się rozwijać. Ogromne podziękowania dla tych, którzy już są z nami. Miłego oglądania. Numer jeden. Niszczący cykl narcyzmu. Narcyzi ranią najczęściej tych, którzy są im najbliżsi. Nie dlatego, że chcą ich skrzywdzić, lecz dlatego, że są uwięzieni we własnym, wewnętrznym chaosie. Aby zamaskować swoje niskie poczucie własnej wartości, nieustannie testują granice innych. Można by pomyśleć, że wystarczy okazać im miłość i zrozumienie, by zbudować z nimi więź. Jednak w momencie, gdy odsłonisz swoje słabości, przestajesz być dla nich wartościowy. Zamiast wdzięczności spotka cię obojętność, lekceważenie lub nawet pogarda, bo dla nich oznacza to, że jesteś tak samo niedoskonały jak oni. W tym tekście przyjrzymy się bliżej okrucieństwu, jakie przejawiają osoby narcystyczne oraz przeanalizujemy, co kryje się za ich postępowaniem. Każdy, kto miał do czynienia z narcyzem, niezależnie od tego, czy w życiu prywatnym, czy zawodowym, wie, jak trudna i wyczerpująca może być taka relacja. Narcyzi postrzegają świat w skrajnych barwach. W ich rzeczywistości istnieje jedynie sukces lub porażka, doskonałość albo bezużyteczność. Ich myśli nieustannie krążą wokół władzy, podziwu i pozycji społecznej. Jednak w głębi duszy Toczą nieustanną walkę z własnym ja. Dążą do tego, by wzbudzać zazdrość w swoim otoczeniu. Uważają, że wszyscy wokół zawdzięczają im swój sukces i domagają się uznania. Jeśli jednak to tobie uda się osiągnąć coś wartościowego, może to wywołać w nich niepohamowaną zazdrość. Nie dlatego, że nie chcą, byś odniósł sukces, lecz dlatego, że w ich oczach jest to dowód na ich własne niepowodzenie. Jest to szczególnie bolesne, jeśli kiedyś mieli okazję przejąć nad tobą kontrolę lub zdominować cię, ale tej szansy nie wykorzystali. Jednak warto zrozumieć jedno. Ich rywalizacja nie wynika ze świadomej chęci ranienia innych. Po prostu nie znają innego sposobu funkcjonowania. Ich emocjonalna niestabilność sprawia, że często działają w sposób impulsywny i nieprzewidywalny. Gdy czują się zagrożeni, reagują agresją, zarówno werbalną, jak i emocjonalną. Krytyka i odrzucenie są dla nich szczególnie bolesne, ponieważ podważają ich kruchą samoocenę, której bronią za wszelką cenę. Korzenie narcystycznych zachowań sięgają dzieciństwa. Niektórzy narcyzi byli rozpieszczani i nieustannie chwaleni, podczas gdy inni dorastali w atmosferze braku miłości i stabilności. Obie te skrajności mogą prowadzić do wykształcenia się nadmiernej potrzeby aprobaty. W młodym wieku uczą się, że ich wartość zależy od zewnętrznych czynników, sukcesu, wyglądu czy kontroli nad innymi. W konsekwencji nie potrafią nawiązywać głębokich relacji ani spojrzeć w głąb siebie z prawdziwą refleksją. Jeśli masz w swoim otoczeniu narcyza, musisz zdać sobie sprawę, że nie zmienisz go ani poprzez logiczne argumenty, ani poprzez okazywanie uczuć. Empatia jest dla nich czymś obcym, czymś, co odbierają jako słabość. Postrzegają świat jako niekończącą się rywalizację, w której liczy się jedynie dominacja. Dlatego kluczowe jest, by nauczyć się wyznaczać jasne granice i nie dać się wciągnąć w ich destrukcyjne gry. Tylko w ten sposób można ochronić się przed ich toksycznym wpływem. Numer dwa. Pozorna doskonałość i wewnętrzna pustka. Prawdziwi przyjaciele oraz bliscy członkowie rodziny to ci, którzy szczerze cieszą się z twoich sukcesów. Jednak ludzie o narcystycznej osobowości patrzą na świat inaczej. Zamiast świętować twoje osiągnięcia, narcyzi skupiają się na ich niedoskonałościach. Będą doszukiwać się błędów, umniejszać twoje dokonania i podważać ich wartość. Osoby egocentryczne zrobią wszystko, aby osłabić twoją pewność siebie i zatrzymać cię na drodze do realizacji twoich marzeń. Jednym z najbardziej charakterystycznych rysów narcyza jest jego głęboko zakorzenione poczucie wyższości. Choć w rzeczywistości towarzyszy im nieustanna niepewność, przekonują samych siebie, że są lepsi od innych. Aby podtrzymać ten obraz, często uciekają się do przechwałek i przesady, budując wokół siebie iluzję wielkości. Nie mają skrupułów, by drwić z innych, umniejszać ich wartość czy ich ośmieszać. Szyderstwa, upokorzenia i kłamstwa to ich ulubione narzędzia do podnoszenia własnej samooceny kosztem innych. Na pierwszy rzut oka mogą wydawać się charyzmatyczni, pewni siebie i wyjątkowi.
Otaczają się aurą doskonałości, która przyciąga uwagę. Oczekują podziwu i uwielbienia. Pragną, by otoczenie traktowało ich jak kogoś wyjątkowego. Jednak za tą fasadą kryje się lęk przed byciem nieważnym. Idealizują osoby, które mogą im się przydać lub które postrzegają jako silne, lecz w głębi duszy zawsze stawiają siebie w centrum wszechświata. Ci, którzy nie pasują do ich wizji, są w ich oczach bezwartościowi. Narcyzi pałają głęboką niechęcią do ludzi, którzy mogą zagrozić ich pozycji. Gardzą tymi, którzy nie chcą się podporządkować lub mają odwagę się im sprzeciwić. Ich wyolbrzymione poczucie własnej wartości sprawia, że uważają się za nietykalnych. Każda forma krytyki jest dla nich atakiem. Jednocześnie są mistrzami manipulacji i z łatwością wpływają na otoczenie, by przedstawiać siebie w jak najlepszym świetle, a jednocześnie kontrolować innych. To właśnie ta iluzja wielkości usprawiedliwia w ich oczach brak szacunku wobec innych. W swoim wypaczonym postrzeganiu rzeczywistości widzą siebie jako wyjątkowych i przewyższających wszystkich wokół. Są przekonani o swojej unikalności, talencie i ważności. Gdy ktoś ośmieli się ich skrytykować lub przeciwstawić, natychmiast przyjmują rolę ofiary, twierdząc, że wszelki opór wobec nich jest niesprawiedliwy. Bez wahania wykorzystują innych, udając zainteresowanie ich zdaniem czy umiejętnościami, o ile przynosi im to korzyści. A jednak za tym wszystkim kryje się ogromna pustka. Choć sprawiają wrażenie ludzi pewnych siebie, w rzeczywistości nieustannie towarzyszy im strach przed porażką i odrzuceniem. Nie są w stanie zaakceptować, że ktoś może osiągnąć sukces niezależnie od ich aprobaty. Podziw i uznanie są dla nich jak tlen, nie mogą bez nich żyć. A jednak żadna ilość komplementów i pochwał nie jest w stanie wypełnić tej pustki, którą noszą w sobie. Numer trzy. Krytyka jako atak na ego. Narcyzi mają wyjątkowo niską tolerancję na krytykę. Każda uwaga, nawet konstruktywna, może wywołać u nich silną reakcję. Gdy tylko spotykają się z negatywną opinią, zamykają się w sobie lub reagują emocjonalnym wybuchem. Akceptacja krytyki jest ściśle związana z pewnością siebie, jednak nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydają się spokojni, wewnętrznie traktują każde słowo jako osobisty atak. Bez względu na to, czy krytyka jest wyrażona łagodnie czy ostro, u narcyza zwykle prowadzi do skrajnych reakcji. Niektórzy wpadają w gniew, podnoszą głos, a nawet mogą wybuchnąć płaczem, gdy czują się przyparte do muru. Inni natomiast stosują manipulacje, odwracają sytuację, obsadzając siebie w roli ofiary, zmieniają temat lub zaczynają atakować rozmówcę. Dla nich nie ma znaczenia, czy uwagi są uzasadnione. Każdy, kto je krytykuje, automatycznie staje się wrogiem. Osoba, która zdecyduje się zakwestionować narcyza, szybko zauważy, że ten nie jest skłonny do przyjęcia odpowiedzialności.
Zamiast zastanowić się nad zarzutami, natychmiast przerzuci winę na innych. Jeśli jednak krytyka nie ustaje, napięcie rośnie. Narcyzi wówczas sięgają po manipulacje, wywierają presję, a nawet grożą, byle tylko utrzymać kontrolę. Gdy nie są w stanie wpłynąć na otoczenie, często dochodzi do gwałtownego zerwania relacji. Ktoś, kto jeszcze niedawno był bliskim przyjacielem, nagle zostaje uznany za przeciwnika. Próba dotarcia do narcyza poprzez konstruktywną krytykę zwykle kończy się niepowodzeniem. Ich świat kręci się wokół nich samych, przez co nie potrafią przyjąć obiektywnej opinii. Zamiast wyciągnąć wnioski, odpowiadają uporem i jeszcze większą wrogością. Każda uwaga podważa ich starannie zbudowany wizerunek, dlatego zrobią wszystko, by się przed nią obronić. Osoby, które mają do czynienia z narcyzem, powinny dobrze przemyśleć, czy warto angażować się w spór, który pochłania energię, a rzadko przynosi jakikolwiek efekt. Numer cztery. Uwięzieni we własnej niezłomności. Narcyzi z trudem przyjmują swoje błędy. Nie potrafią wybaczyć ani innym, ani sobie. Wbrew pozorom ich działaniami nie kieruje prawdziwa samoakceptacja, lecz głęboko zakorzeniona pogarda wobec siebie. Podczas gdy dla większości ludzi przebaczenie jest oznaką siły i dojrzałości, dla narcyzów stanowi niemal niemożliwe wyzwanie. Konfrontacja z własnymi potknięciami byłaby zbyt bolesna, bo mogłaby zagrozić ich kruchemu poczuciu własnej wartości. Aby unikać tego dyskomfortu, stosują różne mechanizmy obronne. Jedni całkowicie wypierają swoje winy, udając, że przeszłość nie ma żadnego wpływu na ich teraźniejszość. Inni noszą w sobie ciężar niewyznanych błędów, których nigdy nie zamierzają przeanalizować ani naprawić. Bez względu na to, jaką drogę wybiorą, jedno pozostaje niezmienne. Narcyz nigdy otwarcie nie przyzna, że się mylił, ani nie zmierzy się ze skutkami swoich działań. Na pierwszy rzut oka mogą wydawać się pewni siebie i zdystansowani, ale jeśli spojrzeć głębiej, widać, że ich postępowanie jest napędzane strachem i niepewnością. Ich fasada zaczyna pękać, gdy ktoś dostrzega prawdziwe motywy ich działań. Mimo to ich wewnętrzna walka pozostaje niewidoczna, ponieważ nie pozwalają sobie na empatię ani wobec innych, ani wobec siebie samych. Tym właśnie różnią się od osób z dojrzałą, zdrową psychiką. Zamiast dążyć do przebaczenia, narcyzi pielęgnują urazy, zarówno wobec siebie, jak i otoczenia. Nie potrafią uwolnić się od negatywnych emocji, dlatego przerzucają winę na innych, starając się ich obciążyć swoim cierpieniem. Ich wewnętrzna złość i zazdrość stopniowo ich zatruwają, a oni z kolei rozsiewają to toksyczne nastawienie wokół siebie. Chęć kontroli i dominacji nie opuszcza ich nawet na chwilę. Dopóki potrafią ranić innych, czują iluzoryczne poczucie wyższości. Jednak prawdziwego spokoju nigdy nie zaznają. W relacjach międzyludzkich narcyzi stosują taktyki manipulacyjne, które pozwalają im utrzymywać przewagę nad innymi. Potrafią budować skomplikowane sieci iluzji, w których ich ofiary stopniowo tracą zdolność do samodzielnego myślenia.
Ich strategia często polega na początkowym idealizowaniu bliskich im osób, aby później stopniowo podważać ich wartość, co prowadzi do uzależnienia emocjonalnego. Osoby, które znalazły się w kręgu wpływu narcyza, mogą nie zdawać sobie sprawy, jak subtelnie, ale konsekwentnie są osłabiane psychicznie. Narcyzi nie tolerują sprzeciwu. Każda próba podważenia ich narracji jest traktowana jako atak, na który odpowiadają agresją lub emocjonalnym szantażem. Używają gniewu, milczenia czy odrzucenia, aby ukarać tych, którzy odważyli się kwestionować ich zachowanie. Ofiary takiego traktowania często zaczynają unikać konfrontacji, podporządkowując się dla świętego spokoju, co jedynie wzmacnia pozycję narcyza. Im dłużej trwa taka relacja, tym trudniej jest się z niej uwolnić. Nie oznacza to jednak, że narcyz jest osobą całkowicie niezależną emocjonalnie. Wręcz przeciwnie, są uzależnieni od uwagi i aprobaty otoczenia. Ich poczucie wartości jest niezwykle chwiejne i wymaga stałego potwierdzania. Zewnętrzne pochwały i komplementy są dla nich jak paliwo, bez którego tracą grunt pod nogami. W momencie, gdy nie otrzymują dostatecznej ilości uwagi, mogą popadać w frustrację i poszukiwać nowych sposobów na jej zdobycie, nawet kosztem innych. Pogłębiająca się izolacja emocjonalna i brak zdolności do szczerych relacji sprawiają, że narcyzi żyją w nieustannym konflikcie wewnętrznym. Ich świat zbudowany jest na fasadzie, którą muszą podtrzymywać za wszelką cenę. Każde jej zachwianie prowadzi do paniki, a w konsekwencji do jeszcze większej potrzeby kontrolowania otoczenia. Ich życie to wieczna gra, w której liczy się jedynie zachowanie pozorów. Osoby, które mają do czynienia z narcyzem, często wierzą, że mogą go zmienić, że wystarczy więcej miłości, cierpliwości i zrozumienia, aby otworzyć jego serce. To jednak złudzenie. Narcyzi nie zmieniają się, ponieważ nie widzą w sobie żadnej winy. Nie czują potrzeby refleksji nad sobą, a jeśli już ją podejmują, to jedynie po to, by jeszcze lepiej manipulować otoczeniem. Najważniejsze, co można zrobić w obliczu takiej osoby, to nauczyć się chronić własne granice. Zrozumienie mechanizmów działania narcyza pozwala unikać jego pułapek i budować zdrowe, autentyczne relacje. Warto otaczać się ludźmi, którzy potrafią dawać wsparcie i doceniają innych nie za to, jak dobrze spełniają czyjeś oczekiwania, ale za to, kim naprawdę są. Numer pięć. Uwięzieni we własnej iluzji. Narcyzi żyją w świecie utkanym z własnych wyobrażeń, gdzie to oni odgrywają główną rolę, a reszta ludzi pełni jedynie funkcję statystów. Ich rzeczywistość jest misternie skonstruowana, pełna dramatyzmu, podziwu i podkreślonej wyjątkowości.
Często wydają się ludźmi o niezwykłej charyzmie, emanującymi pewnością siebie i nieprzeciętnym wdziękiem, co sprawia, że przyciągają uwagę otoczenia. Dzięki tej umiejętności budują wokół siebie atmosferę tajemnicy, czyniąc swoje życie pozornie ekscytującym, ale jednocześnie tragicznym. Z precyzją godną scenarzystów filmowych tworzą opowieści o swoim losie, pełne zdrad, rozczarowań i bólu, których doświadczyli ze strony innych. W ich narracji to zawsze oni są ofiarami, niezrozumianymi przez świat geniuszami lub niedocenionymi altruistami, którzy niesprawiedliwie zostali skrzywdzeni. Każdy fragment tej historii służy jednemu celowi – wzbudzeniu współczucia i uzależnieniu od siebie osób, które dadzą się wciągnąć w tę emocjonalną grę. Ich celem nie jest autentyczna bliskość, lecz uzyskanie pełnej kontroli nad tymi, którzy uwierzą w ich wersję rzeczywistości. Najbardziej podatni na tę manipulację są ludzie z niskim poczuciem własnej wartości. Osoby niepewne siebie, szukające akceptacji lub mające skłonność do poświęcania się dla innych, stają się idealnymi ofiarami. Im bardziej ktoś wątpi w siebie, tym bardziej złudna wizja narcyza wydaje się kusząca. Obietnica, że to właśnie on będzie przewodnikiem, który wskaże sens życia i nada mu głębsze znaczenie, działa niczym magnes. To jednak tylko misternie skonstruowana iluzja. Pusta obietnica, za którą kryje się chłodna kalkulacja i chęć dominacji. Ich historie bywają inspirujące. Mówią o przełamywaniu przeciwności losu, wielkich sukcesach, niesamowitych doświadczeniach lub poświęceniu dla innych. Z pozoru brzmią przekonująco, niemal hipnotyzująco, sprawiając, że słuchacze zaczynają widzieć w nich niezwykłe, wyjątkowe jednostki. Jednak z czasem coś zaczyna nie pasować. Pojawiają się sprzeczności, drobne szczegóły nie zgadzają się ze sobą, a gdy ktoś zaczyna zadawać pytania, reakcja narcyza jest natychmiastowa. Najpierw irytacja, potem gniew, a w skrajnych przypadkach nawet agresja. Narcyzi nie tolerują kwestionowania swojej wersji wydarzeń. Każda, nawet najbardziej subtelna próba podważenia ich narracji odbierana jest jako atak. Nie potrafią zaakceptować obiektywnej rzeczywistości, dlatego oczekują, że otoczenie dostosuje się do ich wizji świata. Jeśli ktoś wskazuje nieścisłości, zamiast rzeczowej odpowiedzi spotka się z manipulacją, oskarżeniami lub chłodnym odcięciem. Z tego powodu osoby z ich otoczenia uczą się milczeć, unikać drażliwych tematów i nie zadawać niewygodnych pytań ze strachu przed konsekwencjami. Jednak fałszywa rzeczywistość, którą narcyzi budują wokół siebie, nie jest wieczna. Trwa tak długo, jak długo inni są gotowi w nią wierzyć i podtrzymywać iluzję. Kiedy ktoś dostrzega prawdziwą naturę narcyza i odważy się spojrzeć poza fasadę, cała ta konstrukcja zaczyna chwiać się w posadach. Dla narcyza jest to najgorszy możliwy scenariusz, ponieważ całe jego życie oparte jest na kontroli nad obrazem samego siebie w oczach innych. W chwili, gdy ich kłamstwa zostają odkryte, a otoczenie przestaje odgrywać wyznaczoną rolę, narcyzi wpadają w panikę. Można wtedy zaobserwować desperackie próby odzyskania kontroli, od manipulacji i fałszywego poczucia winy, aż po otwarte ataki mające na celu zdyskredytowanie osób, które odwa- odważyły się dostrzec prawdę. Będą przedstawiać siebie jako ofiary, przekonywać, że zostali źle zrozumiani, a jeśli to nie pomoże, znajdą nowe osoby, które jeszcze nie przejrzały ich gry. Dla osób uwikłanych w relacje z narcyzami kluczowe jest uświadomienie sobie jednej rzeczy. Ich świat jest jedynie iluzją, a jakakolwiek nadzieja na to, że staną się autentyczni i prawdziwi, jest złudna. Nie zmienią się, ponieważ zmiana wymagałaby uznania własnych błędów, a to jest coś, czego nigdy nie zrobią. Najlepszym rozwiązaniem jest zrozumienie mechanizmów, którymi się posługują i nauczenie się je rozpoznawać. Im szybciej dostrzeżesz toksyczny wpływ narcyza na swoje życie, tym łatwiej będzie ci się od niego uwolnić. Zdobywanie wiedzy na temat narcystycznych zaburzeń osobowości pozwala nie tylko unikać szkodliwych relacji, ale także budować zdrowe, prawdziwe więzi oparte na wzajemnym szacunku i autentycznym zrozumieniu. Pamiętaj, że prawdziwa bliskość to nie dramat, manipulacja i fałszywe obietnice, ale relacja, w której obie strony są równorzędne i mogą być sobą bez obawy przed konsekwencjami. Chroń siebie i swoje emocje. Zasługujesz na życie w otoczeniu ludzi, którzy cenią cię za to, kim naprawdę jesteś. Numer sześć. Chłód narcyza. Życie bez empatii. Narcyzi całkowicie pozbawieni są zdolności do wczuwania się w emocje i potrzeby innych. Ich dystans oraz emocjonalna oziębłość sprawiają, że trudno nawiązać z nimi jakąkolwiek głębszą relację. Ta niezdolność do empatii wynika z ich natury. Nie są w stanie postawić się na miejscu drugiego człowieka. Zamiast odczuwać współczucie, skupiają się wyłącznie na własnej osobie. Już od najmłodszych lat kształtuje się u nich ta skrajna egocentryczność, która z biegiem czasu jedynie się pogłębia. W dorosłym życiu narcyzi wykazują niemal całkowitą obojętność wobec emocji otaczających ich ludzi. Nie widzą powodu, by troszczyć się o kogokolwiek poza sobą samym. Źródłem takiej postawy bywa dzieciństwo, w którym wszelkie ich potrzeby były spełniane bezwarunkowo, a granice nigdy nie zostały im wyznaczone. Osoby, które miały do czynienia z narcyzem, szybko przekonują się, że liczenie na zrozumienie czy wsparcie emocjonalne jest daremne. Nie traktują innych jako równorzędnych partnerów, lecz jako narzędzia służące do podtrzymywania ich wyidealizowanego wizerunku. Jeśli podejmiesz próbę pomocy narcyzowi lub zechcesz wypełnić jego emocjonalne braki, prędzej czy później dostrzeżesz, że jesteś jedynie pionkiem w jego grze. Twoje poświęcenie czy troska nie zostaną docenione. Przeciwnie, zostaną wykorzystane.
Relacja, na którą możesz liczyć, jest tylko iluzją, bo narcyzi nie potrafią nawiązywać autentycznych więzi. Brak empatii wynika z ich nieustannego przekonania, że własne potrzeby są jedynymi, które mają znaczenie. Wczucie się w emocje innych oznaczałoby dla nich konieczność zakwestionowania własnej wyjątkowości, a na to nigdy sobie nie pozwolą. Możesz ulec złudzeniu, że ustępowanie narcyzowi pomoże uniknąć jego ataków gniewu i kaprysów. To jednak niebezpieczna pułapka. Prędzej czy później przekonasz się, że żadne ustępstwo nie sprawi, że stanie się łagodniejszy. Zamiast łudzić się, że narcyz się zmieni, zaakceptuj fakt, że jego osobowość pozostanie niezmienna i zastanów się, czy chcesz dalej w tym tkwić. Przestań usprawiedliwiać jego zachowanie i ignorować konsekwencje. Narcyzi są wyjątkowo odporni na zmiany, a pielęgnowanie złudnych nadziei sprawi jedynie, że coraz głębiej uwikłasz się w toksyczną zależność. Kluczowe jest, byś nie zatracił siebie w tej relacji. Pytanie nie brzmi, jak długo jesteś w stanie to znosić, ale jak długo chcesz oszukiwać samego siebie. Im więcej dowiesz się o zaburzeniach narcystycznych, tym łatwiej będzie ci rozpoznawać i unikać toksycznych relacji. Jednocześnie to zrozumienie pozwoli ci budować zdrowsze, autentyczne więzi z ludźmi, którzy naprawdę cię cenią. Chroń siebie i dbaj o swoje dobro. Zasługujesz na życie w otoczeniu opartym na szacunku i prawdziwej bliskości. Na zakończenie podzielę się z Tobą dwoma filmami, które pomogą Ci lepiej zrozumieć filozofię stoicką. Jeśli ten materiał przypadł Ci do gustu, zostaw komentarz wpisując dziewięć, a jeśli nie, zero. Dzięki temu będę mógł tworzyć dla Ciebie coraz lepsze treści. Jeżeli nasze treści są dla Ciebie wartościowe, zasubskrybuj kanał. Regularnie publikujemy filmy dostosowane do Twoich potrzeb. Twoje komentarze są dla mnie ważne, czytam je z przyjemnością i chętnie na nie odpowiadam. Dbaj o siebie, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymaj się i niech Bóg Cię błogosławi.